Oglądamy rzeczy związane z Wiedźminem cztery. Czekajcie, zerknijmy, co tu się dzieje. To jest gameplay y, tech demo Unreal Engine pięć, nie?
In the world of The Witcher four.
Zobaczmy. Ty, ale no powiem wam tak, czekajcie. Y, graficznie wygląda super ta gra.
What you just saw and are going to see now is running on a standard PlayStation five at sixty F P S with ray tracing.
Ej, fajnie wygląda ta gierka.
So in the game, you'll be playing as Ciri, a professional monster slayer, a witcher.
Naprawdę.
She explores the world and hunts down monsters for coin.
Wow. Ja byłem, ja oczekiwałem, to jeszcze na P S pięć pokazują to X D. Ja oczekiwałem, yy, że Kingdom Come dwa będzie moją gierką Sigma, ale tutaj już się widzę, nastawiam na Wiedźmina cztery, nie?
The region we are in is called Kovir, and you'll get to explore it in the game.
Naprawdę. Oho. To jest demo technologiczne, ona nie będzie tak dobrze wyglądać. Co?
Right now, Ciri is investigating the monster, and after gathering new clues, she is heading back to a nearby village.
Jak demo technologiczne? No to chłop gra w grę, no to wiesz.
All right, everyone, meet Kelpie!
Ej, te góry wyglądają fajnie. Czekaj, jak ten koń się nazywa?
Let weeds be weeds, Kel-
Meet Kelpie!
Kelpie. Okej, ciekawe jak będzie po polsku.
Let weeds be weeds, Kelpie.
So just like Geralt had Roach, Ciri has her own loyal companion.
Mhm.
We return to town.
Kelpie. Czemu ona po polsku nie mówi, ale jajk.
These two characters need to feel like one. Since you're gonna explore the world on horseback, riding needs to feel seamless, natural, and just fun.
Okej.
Yeah, and to support that, we're introducing multi-character motion matching in Unreal.
Mhm.
So Ciri and Kelpie, they're perfectly synchronized
A i tak na razie patrzę na oświetlenie, tak na razie patrzę na to, co się dzieje w tle i powiem wam szczerze, no ten widok zawiera, e, zabiera dech w piersiach, nie? Tak serio.
when mounting from any angle and speed.
Ja sobie przyspieszę na półtorej speeda, bo nie za bardzo mnie interesuje, co oni mówią, nie?
And we also support root motion movement on Kelpie, so controlling her feels realistic and grounded.
Mnie interesuje bardziej, że tak powiem, grafika i tak dalej.
And there are also some really nice improvements to our Unreal Chaos
O Boże, co jest?
any angle and speed.
The world itself.
Dobra.
So much of the Witcher world is natural, organic, especially
Nie no, fajnie to wygląda. Tutaj jakieś miasto? Czekaj, to jest Kaer Morhen? Nie.
Kovir with its dense forest and wild nature.
Bo ja nie wiem autentycznie.
Yeah, and wild nature is art.
Bo ja nie kojarzę tych regionów, nie? Z Wieśka.
And with Nanite geometry, we've freed artists from so many of their old constraints.
To jest nowa lokacja.
But we don't want to rest until everything we do in Unreal has that same spirit of freedom.
Aha, dobra.
There's always more work to do.
Hmm.
And foliage is a huge piece of that puzzle.
Ty, no ładnie wyglądają lasy, chłopie.
So we are excited to introduce Nanite Flow.
I tak dalej. No nie wygląda to źle. Nie ma się do czego przyczepić na razie.
And in order to achieve gorgeous foliage density everywhere,
Boże, nie sądziłem, że będę czekał bardziej na Wiedźmina dwa i, Wiedźmina cztery i się nim jarał niż Kingdom Come, chłopie.
while still being memory efficient, fast to render, we believe that a new idea was needed.
Przerąbane.
So instead of the same hard approach we've been using for the past twenty years, artists should be free to take a nanite approach to foliage, modeling every single leaf and pine needle.
Niedźwiedź tam idzie po tym. Ładnie to wygląda. Mega ładnie.
And the old L O D tricks of the past really freezing.
Hmm. Ej, fajnie, ale drzewa, to jeżeli to jest z gry, no to to zarąbiście wygląda, stary.
In their place is a new adaptive voxel
Tylko że ja wam powiem tak, na moj-, ja nie chcę tutaj zabrzmieć jakoś chamsko, ale na moim komputerze to pewnie pójdzie w full detalach, wy będziecie musieli grać na low.
representation in Nanite. It's volumetric, it's fully three D, it is super fast to render.
To to jest hit, nie? Stary.
And these dense clusters of triangles turn into these cubes, which at a distance, they're no larger than a pixel, and they react to the changing light of our dynamic sun and our shadows, and they allow artists to render whatever amount of foliage is needed to achieve their vision without compromise.
Ale ładnie to wygląda. Mhm. Dzień, noc, no.
And no compromise means how ambitious we are when it comes to bringing our vision to life with incredible visuals.
Okej.
But more than that, together with Epic, we created faster way to load the world.
Wiadomo, że jak jeździ, to się rozmywa lekko, nie? Ale fajnie wyglądają lasy.
We can now bring in more content more quickly for the smoothest possible experience as we fly down and catch up with Ciri.
Serio. W tej rejonie w książkach ży-, żyły tutaj smoki. Aha. Dobra, jedzie sobie Ciri. Okej.
Welcome to Valdrest.
Boże, tylko żeby jazda na koniu w Wiedźminie cztery nie była tak toporna jak jazda w trójce, nie?
So Valdrest is a port town, a hub for fishing, trade, and mining.
Błagam. Błagam.
It's one of those places where you can meet shady characters or overhear gossip from other lands.
Bo na trójce było naprawdę tragedia jeździć koniem.
It's also where Ciri took on her current contract. High-tech, let's leave Kelpie here and explore the marketplace and food.
Okej, idziemy zobaczyć Marketplace. No dobra.
I'm so excited we can finally show you some of this.
D L C do Bannerlorda został przeniesiony na wczesną jesień.
Let's see what Valdrest has to offer.
Serio? Co ty gadasz? Chyba żyjesz pod kamieniem, chłopie. Ty czemu splunął jej pod nogi? Ale jaja. O kurde, ale niedźwiedzicho. Dzieci są. No ładnie to wygląda. A to dopiero jedno miasto pokazane.
Guys, notice how responsive the world is.
O, rzeczywiście ona potrąciła tego chłopa i mu wypadły T T, nie?
Character actions directly affect what happens around you, sometimes even setting off chain reactions. Everything is working together.
Knury. Co to jest? A to chyba skazany wisi, nie? Czy coś takiego, przestępca.
Oh, look at this poor gentleman being taught how to fly by an N P C.
Ty, można rzucać grosza wieśniakowi, spoko nawet.
That's what happens when you cheat at Gwent.
Tutaj jakieś karły. Jakiś żul śpi. Tu chłop bez nogi w ogóle, co jest?
Okay, so this is the guy who gave the Ciri this quest she's on. Like you probably suspect, he has his own agenda in all of this.
Co jest? Z polskimi głosami, jak to będzie z polskim dubbingiem, to to będzie super.
A typical day's toil.
Who in? Ah, Witcheress. What news of my wagons? Nigh eternity is taking that damn salt to arrive.
Mhm.
I found them. And, well, suffice to say, they'll not reach you. As for the salt,
Mhm.
I found not one speck. I presume this comes as no surprise to you.
No, Ciri fajnie wygląda.
No, no. Kovir's smuggling trade is of no concern to me.
Shush, shush, shush.
The manticore that flattened your cart and devoured your men? Quite the opposite.
Manticore? No, no, them winged hellspawn dwell in the arse end of Creighton.
Ty, ale kurde, powiem wam szczerze, że ładnie wygląda y, miasto ogólnie w tym Wiedźminie.
While Ciri decides what to do about that merchant, let's take a look at the character technology that powers this marketplace.
I graficznie super ta gra wygląda.
Why don't we listen in on these fishmongers? They're selling their wares, chatting up customers.
Morning, catch this is. Won't find none fresher.
Mhm.
Cuz, get this cleaned and gutted for you. You mind, dearest? Into seeing some and more.
Ty, ładnie.
Got mackerel, cod, all Braxton's finest.
And there is tons of tech at play here, even in this simple market stall.
Can't go wrong with these, then.
MetaHuman tools, improved Unreal Smart Objects, Chaos Cloth, and more.
Ty, ładnie to wygląda. Animacje, to wszystko, kurde.
Yeah, and all of this exists to make sure that the gap in quality between Ciri and N P Cs is as small as possible.
Super. Naprawdę spoko.
Yeah, and closing that gap, it's not just about fidelity, right, but also authenticity. They should react to changes in the world around them.
O.
But the prisoner in Pillory isn't exciting enough for Valdrest.
Okej.
Let's grab everyone's attention with a circus.
Okej. Aha, czyli tutaj jest ten, przedstawienko jakieś, okej.
But the great performance deserves a huge crowd though. Let's crank it up.
Aha, że tłum się zbiera, tak? Wokół tego wydarzenia, okej. A i całe miasto się może zejść, tak?
So you are seeing tons of optimizations here to many of Unreal systems, including an entirely new Unreal Animation Framework, allowing us to fit easily in our sixty F P S budget, not just in rendering, but also with room to spare on the game thread.
Aha. Okej. <clears throat>
Over three hundred animated skeletal mesh agents all going about their business.
Ty, spoko.
And the whole point is to leave breathing room for developers like you to introduce the gameplay and the systems that your players expect, empowering you to make your worlds come to life without Unreal standing in your way.
Mhm.
You are right. And that's the open world R P G that we are making. But before we wrap up,
Mhm. Czyli Wiedźmin postawi na teraz takie bardziej open world, no to ładnie.
how about one final check-in with Ciri?
To spoko.
We are making this game to be the most immersive and ambitious open-world Witcher game ever.
Łódeczka. Hmm.
And we are making this a reality thanks to our work on Unreal with the team at Epic.
Ej, spoko to wygląda, nie?
I think what we are doing together is going to bring in a new generation of open-world R P Gs, and I'm so proud of what we accomplished so far.
Spoko to wygląda, fantastycznie to wygląda.
We are too.
So we're almost done, but before we go, here's a small gift for all Witcher fans.
Aha, i ona sobie jedzie. Mhm.
A first look at Lanekzeton.
First look at Lanece to pewnie jakieś miasto. Wow! Ej, spoko to wygląda. Pa! Ale wkomponowali miasto w górę. Ej, spoko to wygląda. To taki, kurde, mi to przypomina vibe Skellige, nie? Ej, fajnie to wygląda. I smoki są, ale jaja. Ty, no stary.
Onward, Kelpie. We worked.
Ty, no fantastycznie. Ty, no fajnie to wygląda. Jeszcze bym sobie zerknął tutaj. Na to. Fajnie to wygląda, kurde. Oho. A to jest ta karawana chyba.
Asleep, is he? The ploughing plonker. Break me pearlies on this blasted pit-ridden tract.
Szkoda, że po polsku tego nie zrobili, no.
We veered off the high road.
Oho.
Oi, the devil's after it up there!
Co tu się dzieje? O kurde. Jakiś potwór ich atakuje. Ty, co jest? O kurka. Ale go... Oj, coś czuję, że go zje, nie? Co to jest w ogóle za bestia? Chłopie. O kurde. No i pamiętam, w, te, w tym drugim trailerze Ciri miała tą monetę dla kupca, czyli chyba będziemy to zabijać. Mhm.
Salt. Almost had me fooled, Fruin.
Okej.
Ale do, dowalenie ta gra wygląda, stary. Ale dowalenie ta gra wygląda. Czekaj, ja bym sobie jeszcze tutaj było na I G N-ie chyba. Są jeszcze jakieś te? Z Wiedźmina? Nie, tutaj nasrali trailerów z gier. Tu jest demo. A to to widziałem chyba. Z tego, co mi się wydaje.
Angles turn into these
Tak, widziałem to.
So proud of what we
To deliver all parts that you see available for this removes all
Aha, oni tutaj pokazują drzewa. Ej, ale to dobrze wygląda, stary.
be noticed way to find geometry.
Patrz. Ale to dobrze wygląda, te lasy i tak dalej, nie?
So we had to rethink how trees are created, building blocks to assemble performance from any, even for play to cinematic.
Mega to wygląda. Mega to wygląda. No cóż, czekamy.